Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu samorząd województwa wspiera rozwój edukacji. Osiem nowoczesnych karetek trafiło do warszawskiego i ostrołęckiego Meditransu. Ponad dwadzieścia pięć milionów złotych na modernizację zaplecza technicznego Kolei Mazowieckich. Samorząd województwa mazowieckiego wspiera uczniów i szkoły na Mazowszu. Środki przeznaczane są na stypendia, sprzęt, budowę przedszkoli, szkół oraz obiektów sportowych czy dowóz dzieci do placówek. Dzięki takiemu wsparciu w Kozienicach kilka dni temu otwarty został nowy budynek specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
W ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego samorząd Mazowsza dofinansował lub dofinansuje budowę, przebudowę, modernizację i termomodernizację budynków przedszkolnych, szkolnych oraz obiektów sportowych w stu czterdziestu czterech placówkach kwotą blisko dwustu dziewięćdziesięciu milionów złotych. Takie wsparcie otrzymał także specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Kozienicach. W piątek dwudziestego trzeciego czerwca odbyło się tam ogólnopolskie zakończenie roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Placówka powstała z myślą o dzieciach i młodzieży, które posiadają różne stopnie niepełnosprawności intelektualnej.
Chcę bardzo serdecznie pogratulować tego pięknego obiektu. Bardzo się cieszę, że jako samorząd województwa mazowieckiego mieliśmy przy tym znaczny udział. Udało się w maksymalnej kwocie dofinansować cztery miliony. Ten projekt jest imponujący, kosztował bardzo dużo. Dobrze, że również państwo dołożyło na późniejszym etapie do tego pieniądze.
Do tej pory podopieczni szkoły specjalnej uczęszczali do ośrodka w zabytkowym budynku w zespole kościelno-klasztornym w Opactwie.
Były tam wąskie korytarze, nie mieliśmy tam sali gimnastycznej, nie mieliśmy tam e, w ogóle e, sypialni, e, internatu, nie mieliśmy biblioteki. E, nie mieliśmy e, tak naprawdę e, zaplecza kuchennego, e, takie jakie powinno być e, w takim ośrodku. A tu jest no, budynek przede wszystkim nowoczesny, ekologiczny, jest fotowoltaika, e, jest, są pompy ciepła, przede wszystkim są piękne okna, e, przestrzeń. Dostosowane do dzieci na wózkach inwalidzkich również są i łazienki w internacie, i korytarze są szerokie.
Tylko w tym roku dzięki kolejnym dwóm programom wsparcia samorządu województwa Mazowsze dla sportu i pilotażowego Autobusy dla mazowieckich szkół powstało nowych lub zostało zmodernizowanych siedemdziesiąt siedem szkolnych obiektów sportowych, takich jak boiska czy sale gimnastyczne, a do mazowieckich gmin trafiło czterdzieści sześć autobusów, które będą dowozić dzieci do szkół. To w sumie blisko trzydzieści dwa miliony złotych z budżetu województwa. Wsparcie dla edukacji pochodzi nie tylko ze środków własnych województwa, ale także z funduszy unijnych. Perspektywa finansowa na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego pozwoliła dofinansować edukację na Mazowszu kwotą ponad stu pięćdziesięciu sześciu milionów euro. Wsparcie otrzymało blisko pięć tysięcy miejsc przedszkolnych, ponad sto czterdzieści tysięcy uczniów wzięło udział w zajęciach rozwijających kompetencje kluczowe, a ponad tysiąc placówek edukacyjnych doposażono w technologie informacyjno-komunikacyjne. Program przygotowujący uczniów i szkoły do nauczania zdalnego zapewnił pięciuset siedemdziesięciu dwóm szkołom wysokiej klasy sprzęt I T, w tym laptopy i komputery, a także oprogramowanie edukacyjne trzy D czy e-podręczniki do nauki języka angielskiego. Wartość projektu to blisko osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Środki unijne pomogły także zrealizować programy wspierające rozwój uczniów. W ramach realizowanego po raz ósmy Mazowieckiego Programu Stypendialnego dla uczniów szczególnie uzdolnionych władze województwa przyznały w tym roku tysiąc sto stypendiów o łącznej kwocie sześciu milionów sześciuset tysięcy złotych. Z kolei program Zintegrowany Rozwój Szkolnictwa Zawodowego objął sto siedemdziesiąt dwie placówki edukacyjne, do których trafiło około pięć tysięcy sztuk sprzętu do nauki zawodu. Przeszkolonych zostało pięć i pół tysiąca uczniów oraz ponad siedmiuset czterdziestu nauczycieli praktycznej nauki zawodu. W ramach Funduszy Europejskich dla Mazowsza na następne lata, to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, do placówek oświatowych na Mazowszu trafi ponad sto dziewięćdziesiąt sześć milionów euro. Ale zanim uczniowie znów wrócą do szkół, czeka ich zasłużony odpoczynek. Podpytaliśmy więc, dokąd mieszkańcy Mazowsza wybierają się na tegoroczne wakacje.
Rzym, wcześniej był Londyn, działka, no i to tyle.
Tak, to tyle w tym roku.
Ja wyjeżdżam nad morze do Władysławowa, później gdzieś w góry, jakiś obóz, kolonia, coś takiego. No, plany są spore, mam nadzieję, że się uda, ale mam jeszcze remont w domu, także dużo się dzieje.
Siedzieć w domu <laughs> i tyle.
Yy, może w góry, w Bieszczady.
Mhm. A dlaczego tak? Skąd tak pomysł?
Co roku jeżdżę, podoba mi się tam, także stałą miejscówkę mam. I no i <laughs> dlatego tam, no.
Na razie to wnuczki są u mnie, a potem wnuczki wyjeżdżają, a ja odpoczywam, bo cały rok się opiekuję dziećmi, także odpoczywam sobie przez resztę wakacji.
W tym roku zamierzamy wyjechać do Zakopanego, zwiedzić, no powędrować, bo lubimy akurat takie piesze wycieczki. No i chyba tyle.
Na wakacje jako tako nie mamy planów, ale planujemy podróż poślubną w październiku.
Na Cypr.
Na Cypr Północny.
Aż osiem nowoczesnych karetek o wartości czterech milionów złotych trafiło do warszawskiego i ostrołęckiego Meditransu. Tak zdecydowali mieszkańcy województwa, głosując w ubiegłorocznej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza.
Sześć nowych karetek o wartości trzech milionów złotych trafiło do Warszawy, Ząbek i Wołomina.
Wśród kilkudziesięciu zgłoszonych i do, przyjętych do realizacji projektów w ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza jest właśnie ten projekt, właśnie trzy projekty. Trzy projekty, które umożliwiły zakup sześciu w pełni wyposażonych ambulansów typu C. To była inicjatywa osób, które dostrzegły, że kwestia sprzętu jest niezwykle istotna, jeżeli chodzi o kwalifikowaną pomoc medyczną, zwłaszcza w stanach zagrożenia życia. Ponad dwa i pół tysiąca głosów zostało oddanych i mamy oto sześć w pełni wyposażonych karetek, które będą służyły w Warszawie i w powiatach podwarszawskich.
Dzięki nowoczesnemu wyposażeniu ambulansów przewożeni pacjenci mają znacznie większe szanse na bezpieczne dotarcie do szpitala i przeżycie.
To jest ten sprzęt, który w tej chwili jest niezbędny, ale to też jest sprzęt o najwyższej jakości, taki, który umożliwia bezpośrednią pracę na najwyższym poziomie z pacjentem. Między innymi defibrylatory, które pozwalają na komunikację z centrum telekonsultacyjnym lekarzy kardiologów w zakresie zapisów E K G pacjentów, ale też takie, które umożliwiają prowadzenie pełnej akcji reanimacyjnej i z sukcesem dostarczenie pacjenta do szpitala nawet w najtrudniejszych przypadkach.
Dwie karetki, które będą służyły mieszkańcom powiatu wyszkowskiego, zostały zakupione za milion złotych dzięki zaangażowaniu mieszkańców. Oddali oni na ten projekt trzysta osiemdziesiąt jeden głosów w ubiegłorocznym budżecie obywatelskim Mazowsza.
Te karetki zabezpieczą potrzeby w zakresie ratowania życia i zdrowia ludzkiego w rejonie operacyjnym północno-wschodniego Mazowsza. Stacjonować będą dokładnie, jedna karetka będzie zabezpieczała Wyszków, druga karetka będzie stacjonowała w Długosiodle. Karet-, zakup karetek był niezbędny, albowiem od pierwszego stycznia bieżącego roku bezpośrednio przejęliśmy wykonawstwo usług w zakresie ratownictwa medycznego na terenie powiatu wyszkowskiego.
I jestem przekonana, że takie doposażanie Meditransu Ostrołęckiego spowoduje jedno, że mieszkańcy będą czuli się bardziej bezpieczni i rzeczywiście są to bardzo nowoczesne karetki.
Kilka dni temu ogłoszone zostały wyniki tegorocznej, czwartej już edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza. To ponad sto trzy tysiące oddanych głosów. Zgłoszonych zostało czterysta siedemdziesiąt pięć projektów, a aż trzysta trzydzieści dwa oceniono pozytywnie. Decyzją mieszkańców zrealizowane zostaną aż osiemdziesiąt dwa przedsięwzięcia, na które samorząd Mazowsza przeznaczył dwadzieścia pięć milionów złotych.
Co piąty pasażer w Polsce podróżuje kolejami mazowieckimi. Spółka rozwija się bardzo dynamicznie, inwestuje w nowoczesny tabor, wprowadza udogodnienia dla pasażerów i pracowników, dba również o unowocześnianie zaplecza technicznego. Obiekty w Tłuszczu są tego doskonałym przykładem.
Koleje mazowieckie przewiozły w ubiegłym roku blisko sześćdziesiąt milionów pasażerów. To jest drugi wynik w skali całego kraju. Mamy ponad trzysta pojazdów, w tym w tej chwili już pięćdziesiąt sześć tych najnowocześniejszych flirtów, które mogliśmy obejrzeć właśnie tutaj w Tłuszczu, w naszej sekcji utrzymaniowej. My inwestujemy zarówno w nowy tabor, jak i w e, sekcje, które utrzymują ten tabor w należytej czystości, tak żeby Satysfakcja naszych pasażerów była, była jak największa.
Na przestrzeni lat zaplecze Kolei Mazowieckich w Tłuszczu zostało znacznie zmodernizowane. Zakup prawie siedemdziesięciu pojazdów kolejowych, w tym dziesięć nowoczesnych elektrycznych zespołów trakcyjnych typu Flirt trzy, jedna z najnowocześniejszych myjni w Europie i jeden z najnowocześniejszych systemów antyoblodzeniowych, a także cztery mikroinstalacje fotowoltaiczne. To tylko część z licznych inwestycji zrealizowanych przez Koleje Mazowieckie w ostatnich latach na terenie sekcji napraw i eksploatacji taboru w Tłuszczu.
To jest bardzo ważny element, bo oczywiście dla przeciętnego użytkownika liczy się pociąg, którym jedzie i czy on jest punktualny, wygodny, klimatyzowany. I to jest oczywiście bardzo ważne, ale po to, żeby ten pociąg mógł jechać, no to trzeba go utrzymać, tak? Trzeba go co pewien czas przejrzeć, zmodernizować. Są tak zwane przeglądy okresowe poszczególne. No też trzeba go umyć. Mamy tutaj jedną z najnowocześniejszych myjni w ogóle w Polsce, a może i w Europie. Jest ta hala naprawcza, w którym można do-, dokonywać rewizji, przeglądów, modernizacji. Spółka zbudowała też tutaj dużą farmę fotowoltaiczną i przynajmniej część prądu, który jest tutaj niezbędny, wytwarza sama.
Zarząd Województwa Mazowieckiego i należąca do niego spółka Koleje Mazowieckie w najbliższych latach zrealizują kilka kolejnych inwestycji na terenie zaplecza w Tłuszczu, między innymi remont budynków czy zakup urządzeń technicznych. Ze środków własnych, jak i unijnych, sukcesywnie powiększany będzie również tabor. Zaplanowano zakup blisko stu pojazdów szynowych.
Sześć kobiet otrzymało tytuł Mazowieckiej Lady D, a sześciu mężczyzn Mazowieckiego Gentlemana D. Wyróżnienie w konkursie organizowanym przez Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej jest uhonorowaniem osób z niepełnosprawnościami oraz ich przyjaciół. Podejmują oni działania często mimo swoich ograniczeń, przełamując bariery i udowadniając, że niemożliwe nie istnieje.
Chcemy poprzez ten konkurs pokazać, jak osoby z niepełnosprawnościami, ale także przyjaciele osób z niepełnosprawnościami mogą fantastycznie działać na rzecz tego środowiska. Osoby wyjątkowe, osoby twórcze. Jest to nasze takie działanie na rzecz promowania przede wszystkim takich postaw bardzo, ale to bardzo twórczych, aktywnych. Niepełnosprawność nie jest przeszkodą, okazuje się. Jest siła, jest moc, jest wielka kreatywność w tych osobach.
Wy, wychodzimy od ładnych kilku lat od tego takiego, powiedziałbym, stereotypu osób biorących na rzecz tych, którzy mogą właśnie inspirować, którzy mogą dawać bardzo dużo od siebie też dla środowiska. I chcemy taką synergię stworzyć właśnie po to, żeby raz, że obalać pewne stereotypy mentalne w społeczeństwie, a dwa, żeby no, włączać jak najbardziej do, do społeczeństwa osoby z niepełnosprawnościami różnymi, pokazywać nasz potencjał i wyrównywać różnice, które no, gdzieś przez wiele, wiele lat W przeszłości zostały zbudowane.
Tytuł Mazowiecka Lady D został przyznany już po raz czwarty.
Jestem zawodniczką warszawskiej drużyny rugby na wózkach Four Kings, obecnie w czasie przerwy. Trenowałam też przez jakiś czas szermierkę na wózkach. Byłam reprezentantką Polski w rugby na wózkach dwukrotnie. Byłam na przykład na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata, a w szermierce zdobyłam wicemistrzostwo świata. Więc jestem zaskoczona po pierwsze, że w ogóle zostałam zgłoszona, a po drugie, że jeszcze dostałam nagrodę. To jest w ogóle dla mnie ogromne wyróżnienie i szok. Szczególnie, że dostałam w kategorii sport. Byłam w ciąży, a później zaczęłam wychowywać dziecko, więc no zaskoczeniem dużym jest dla mnie kategoria sport. Ale rozumiem, szanuję, miło mi i jest to dla mnie zachęta do tego, żeby jak najszybciej wrócić do treningów.
Po raz drugi w konkursie nagradzani są również mężczyźni.
Chodzi o to, żeby docenić osoby niepełnosprawne, nawet ich kreatywność, bo my musimy naprawdę czasami sięgnąć do nieba, żeby, żeby coś osiągnąć też dla siebie i dla innych. We wszystkich aspektach życia czasami potrzebuję pomocy, ale jak biegnę, to od startu do mety wszystko zależy ode mnie, jest w moich rękach, w moich nogach. Ta formuła jest bardzo ładna, żeby nagradzać ludzi niepełnosprawnych, aktywnych, yy, powiedzmy, że zawodowo na wszystkich aspektach.
W tym roku do konkursu zgłosiło się czterdzieści osiem osób. Nagrody przyznano w sześciu kategoriach: dobry start, kultura i sztuka, sport, życie społeczne, życie zawodowe oraz przyjaciółka, przyjaciel osób z niepełnosprawnościami.
A na koniec zapraszam Państwa na najbliższe Mazopikniki. pierwszego lipca w Przasnyszu w Ośrodku Sportu i Rekreacji oraz ósmego lipca w Węgrowie w Parku imienia Armii Krajowej. Udanej zabawy i do zobaczenia za tydzień.